To będzie kurwa
Jaki to będzie?
dziewiętnastka, dwadzieścia?
No i chuj. dwadzieścia dwa, tylko że nie,
Okej, od, od tej strony.
nie wejdzie.
Nie, nie wejdzie. Nie. I chuj.
Czyli trzeba było najpierw zdjąć to. No dobra, zaraz będziemy myśleć to P.
Co, Jacku, załatwiłeś?
Kurwa, załatwiłem.
Pasuje?
No nie pasuje, bo jest inna, jest grubsza. Ale kurwa tej samej długości mniej więcej, nie? Więc kurwa nie wiadomo, czy ona wejdzie tam pod silnik.
Jak, jak, będzie, jak będzie grubsza, to nie wejdzie, dobra. Yy, plan numer dwa, chodź.
Halo?
Gruby. Plan numer dwa. W ogóle tego tam nie próbuj wtykać. Plan numer dwa. Gdzie masz ten klucz?
Dobra, no muszę wejść i tak na dół, żeby zobaczyć. No może akurat kurwa...
Mamy plan numer dwa.
Od rolek?
Ta.
A tu masz na dole przykręconą też? Daj no latarkę i wejdę zobaczyć, czy to pasuje.
Ale to i tak się tylko skręca dotąd.
Się skręca, bo żartowałeś mi. Kurwa nie mówił. Widzisz, ile jest piachu?
Yy, pokaż to coś. Pokaż to coś. Nie, to prawdziwe. Prawdziwe.
No wam dawałem.
To jest to?
Trafiłeś chyba, Jachu. Pokaż.
No, chyba trafiłeś ją.
Poświeć.
No, bo tamte są grubsze.
Nie.
Grubsze?
Tak. No chyba, że ta jest większa od tej, kurwa.
A przyłóż do tamtej.
Przy tej widać, że jest mała. Widzisz?
Mhm. A przyłóż tamtą. Do tego przyłóż.
Do tego?
Do tego, no. To będzie to, nie?
Będzie, no. Będzie to. Daj no, Jachu, kurwa tam.
No jedną ręką to wiesz co mogę, nie?
Se kurwa grzebać w dupie, nie? Jak to mówią, nie?
No.
Wszystko przez frajera od żarcia.
Klątwę rzucił jebany gazem. On w, tym, on w tym gazie miał klątwę. To nie był pieprz.
No, a ona się o, o kombinerki.
Kombinerki. No palce nie przytrzymasz, co ty?
Nie, gdzie taką śrubę? Są kurwa w tym.
Ale weź no, nie, nie, nie.
Masz.
No wziąłem takie coś. Poczekaj, kurwa, jeszcze inaczej to zrobimy.
Kombinerki tam. Aha, tu też starczy, no. Tu ja.
Ale tam nie ma śruby na dole, nie?
Jest.
Nie?
Jest, wielka w chuj.
Ale śruba czy nakrętka?
Kombinerki. Na, nakrętka. Nakrętka, bo przecież tu idzie śruba, to jest nakrętka od dołu. O, to jest większa ta nakrętka. No dobra, no dajecie te kombinerki czy co?
A co, ty nie dasz rady? Pięknie.
Trzymaj, Jachu.
No, trzymam. Sprawdź tam. Ta będzie chyba większa, ale sprawdź, w razie czego. Większa. Czyli te będą dobre. Czyli te będą dobre.
A to jest to samo?
Nie.
Pokaż.
Ta jest większa, to już widać.
To jest większa, no.
O.
O jeden kurwa rozmiar. A jak ta leży? No, no to to będzie to.
Zobacz tutaj. Kurwa, niby taki kurwa plan, kurwa chujowy, a
No ale...
Dobra.
z tamtej strony?
Ja będę trzymał, wy odkręcajcie. Czekaj, Jachu.
No.
No.
A ten silnik też trzeba będzie naciągnąć, nie? Pasem albo czymś o coś, nie?
No.
Bo on tam nie wejdzie sobie tak o.
No. To będzie cofał albo do przodu.
No nie no, jak będę pod dołem, to nikt mi nie będzie cofał.
Ale delikatnie, tak żeby nie... Ta, ale tak, żeby nie ruszyć auta, rozumiesz?
Pasem, kurwa.
No to popchniemy przecież, no możemy popchnąć lawetę do tyłu.
No. Tak, albo do przodu.
Dopiero ci będzie.
No i co myślisz, że on się cofnie na ćpienie?
Nie wiem, na razie to ogarnijmy to. Poczekaj.
To jest to. O, dobra.
Uratowani. No mega szczęście, no, no to jest to.
Ale czekaj, nerki to przytrzymaj to czymś, żeby to kurwa... Widziałeś kurwa?
To nie jest to chyba.
Jak nie jest to?
To by nie weszło na gwint w ogóle.
Tam w środku masz takie niebieskie kurestwo, co to jest?
No bo tu jest ten gwint kurwa wykurwiony.
Mhm. I dlatego może nie wejść. Wsadź, wsadź.
No dobra, no spróbujemy po prostu ją kurwa nakręcić.
Na hama. Byś musiał śrubę kupić, jak kurwa dojedziemy. Najlepiej...
Trzymaj to ktoś tu. To tu cię kurwa. No, Jachu, ty.
Nie w tą.
Kurwa. Złą stronę i chuj. Kurwa. Mobilny. Kurwa.
Coś jest nie tak.
No bo jest zjechany, bo kurwa się obijał.
Czekaj.
No tak nie, no tak nie da rady, ci się obkręci teraz. No tu musisz na to.
No, no dobra. Czekaj, Jachu.
No dobra, i chociaż tak kurwa zrób.
No, bo tego już nie puści, nie?
Żeby dojechać.
Tylko to teraz trzeba odkręcić.
To tak samo mogliśmy tam dać, nie?
Nie, ta ci nie wejdzie kurwa na, na dziurę.
No to nie wejdzie w trzpień. W ten kurwa otwór.
Kurwa. Dobra.
Jeden pas będzie na pewno potrzebny.
Na moje popchnąć.
Dobra, chodź.
No ale ja nie będę kurwa tam wiesz jakieś ciasno.